Z Ewangelii według świętego Łukasza. Teraz, o władco, zgodnie z Twoim słowem, pozwalasz swojemu słudze odejść w pokoju. W życiu człowieka jest na wszystko czas i bardzo potrzeba, żeby ten czas dział się zgodnie ze Słowem Bożym, żeby to Słowo Boże wyznaczało nam czas na wszystko, żeby nam wyznaczało rytm naszego życia, rytm zmian w naszym życiu, rytm tego, co się w naszym życiu dokonuje. Oto widzimy starca, który całe swoje życie przyzwyczaił się działać zgodnie ze Słowem i nawet odchodzić, nawet umierać będzie zgodnie ze Słowem. Po to całe życie próbujemy, uczymy się żyć po Bożemu, zgodnie z Jego wolą, żeby nawet ten ostatni epizod naszego życia, jakim będzie odejście, dokonał się zgodnie z Jego Słowem. Oczywiście, że jest to pewnego rodzaju święty nawyk, który trzeba zdobywać, do którego trzeba swoje ciało, swoją duszę przygotowywać, uczyć tego świętego nawyku. Jeżeli go nie wypracujemy w sobie dzisiaj, jeżeli dzisiaj nie zaczniemy żyć zgodnie ze Słowem, to będzie nam bardzo trudno odchodzić, umierać na Słowo, zgodnie ze Słowem. I dlatego już dziś warto wejść w ten rytm działania na Słowo Boga, żeby potem ten rytm stał się naturalny, odruchowy, instynktowny, taki najbardziej nasz. Do zobaczenia jutro.